Witam wszystkich, mamy dzisiaj 15 sierpnia 2012 roku, nazywam się Nat, a to są StarCraft 2 News. A w dzisiejszym kąciku Blizzarda? Wielu ludzi narzeka na najnowszy patch 1.5, jednak Blizzard jest nieugięty i dalej próbuje przekonać ludzi do swoich racji. Na oficjalnej stronie pojawiły się wskazówki dla twórców gier niestandardowych. Wyjaśniają mechanizm salonu gier oraz co zrobić, by najlepiej wykorzystać potencjał nowego systemu. Idea zacna Blizzard, ale trzeba przyznać, że wykonanie dosyć mierne. Teraz polski zakątek, a w nim... Dzisiaj o miejsce w IEM walczył nasz Drunken Terran Tarson. Początek był dosyć ostry, gdyż ukraiński Protoss Bly nie zostawił na nim suchej nitki i zmiótł go 2-0.
Który posiada 9 siege tanków, troszeczkę
Mały run balingami na godzinie 9, ale jest bunkier, więc tak.
tutaj maruderów, tak jest. Tylko że pusty. A nie, są mariny, okej, dobra.
Nie, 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 były Mariny. Teraz ogromny, ogromny tutaj atak Broodlordami. Ta planetarka musi reperować Tarson, musi tutaj się bronić, musi tutaj wyjść po prostu, stawić czoła tej armii, bo jeżeli straci tą ekspansję, to jego sytuacja będzie bardzo, bardzo ciężka i no nie wiem, czy będzie mógł powalczyć. Znowu robi concave, wbiega, jest spory fungal, ale to na muł jest ten fungal, to chyba nie tego chce Bly. Cały czas się tutaj ustawiają chłopaki, chcą jak najlepiej. Tarson musi tutaj rozciągnąć swoją armię jeszcze bardziej, troszkę na północ pójść tymi Marinami, może jeszcze bardziej od Mineral Lane zaatakować, żeby po prostu otoczyć tego Zerga. I teraz chyba będzie to próbował robić, ale ta batalia, no jest team, ale tutaj troszkę zablokowane te jednostki, ogromny fungal, ultraliski wlewają się w siege tanki, troszkę tutaj niekorzystnie dla Tarsona mimo wszystko, chociaż tego bio jeszcze troszkę zostało, Marines, nie, za mało Marines, żeby skontrować te Lordy i chyba jednak Bly wygra tą potyczkę.
O! Wiesz co, wygra tą potyczkę, ale tych Broodlordów nie jest aż tak dużo według mnie, żeby kontynuować atak na planetarkę. Tutaj jeden z tych Broodlordów prawie ginie. Mamy także troszeczkę koruptorów, tak więc Tarson musi wznowić produkcję wikingów, ogromną produkcję wikingów, jest troszeczkę więcej marinów i on teraz będzie atakował tą planetarkę, ale Tarson jest w stanie spokojnie ją reperować, tylko musi ją reperować, natychmiast musi ją zreperować. Bly jednakże, o, traci jednego Broodlorda, wygląda na to, dokładnie tak. No wiesz co, zaczyna to wyglądać no nieciekawie dla Tarsona, to jest 200 limitu kontra 111, Tarson, wiesz, próbuje ofiarnie się bronić, ale jest ogromna ilość zerglingów, one są 3 na 3, więc będą w stanie zadawać ogromne obrażenia i Tarson nie jest w stanie w ogóle, wiesz, skonsolidować swojej armii, nie jest w stanie stworzyć takiego, można by powiedzieć, jakiegoś.
No nie może się po prostu przegrupować, nie może się zebrać i ta przewaga limitu teraz 100 Blya, on chyba już tylko musi masować lingi, masować jednostki i po prostu zalewać Tarsona.
Dokładnie, dokładnie.
Broodlordy w świetnym położeniu, teraz Wiking jeden pojedynczy ostrzeliwuje, o Manner Hatch u Tarsona.
O wow! O wow, no i mamy kolejnego Fangala. Tarson próbuje tutaj wyjść, ale zerglingi zalewają jego pozycję, no i to będzie tyle. GG, dokładnie tak, no szkoda.
Szkoda.
Szkoda, no bo znowu No bo znowu, wiesz, Tarson w pewnym momencie wyglądał dobrze, ale Bly po prostu naprawdę wygląda na to, że to jest jego dzień. Naprawdę dobry dzień, muszę przyznać, dla Blaja.
No zobaczymy, jak to dalej się ułoży. Trzeba będzie za sekundkę zerknąć na bracket, jak tam gry poszły w takim razie i poszukać kolejnej przy okazji. No ale teraz tak się zastanawiając, troszkę nie ułożyła się ta druga gra mimo wszystko, bo te dropy tak za bardzo nie podziałały jak w pierwszej.
W drabince przegranych Terran rozbudził się i rozgrzał. Pierwszy mecz przeciwko niemieckiemu Zergowi Delphi był dosyć wyrównany. Po długiej przepychance i wielu nieoczekiwanym zwrotom akcji złamał przeciwnika. Drugi mecz to była już formalność dla Terrana. Następnym przeciwnikiem był Francuz Aures. Tutaj Tarson pokazał, kto jest lepszym Terranem i zmiażdżył go 2-0 bez najmniejszych oporów. Niestety następny przeciwnik, Jogwa, okazał się nie do zdarcia. Pomimo usilnych prób i wysiłku, Tarson uległ koreańskiemu Protossowi 2-0. Koreańczycy dominują cały Open Bracket i wychodzi na to, że większość z nich przejdzie do fazy grupowej. Liczymy na Nerchia, że powtórzy swój wyczyn z Home Story Cup i powstrzyma najazd koreańskich graczy. Yegalisk Show na zasłużonych wakacjach, a to oznacza dwutygodniową ciszę na streamie i kanale. Na pocieszenie fanom będzie dzisiaj StarCraft od podszewki z uroczą Bonnie, a później wywiad z The Jack Attack. Jeśli nie wiecie, kim jest ta osobistość, to polecam jego filmy i stream, gdzie tworzy zestaw lekcji, dzięki którym nawet największa lama zagłębi się w tajniki gry. To wszystko już dzisiaj na Yegalisk Show, a cała ekipa wróci na antenę 1 września. Czas na zagraniczne wieści, a w nich... Jeśli przegapiliście mecze z WCS Korei lub nie macie czasu, by oglądać je na żywo, to GOMTV przychodzi z pomocą. Wszystkie mecze z WCS Korei są wrzucane na ich kanał YouTube. Komentują dla Was Wolf oraz Kaldor, który dzisiaj ma urodziny i wraz z naszymi orłami są w trakcie ich opijania. Wszystkiego najlepszego, Kaldor. Chcecie pojechać do Szanghaju w listopadzie na Mistrzostwa Świata Blizzarda, a nie macie biletu? Nasli jako pierwszy z partnerów wychodzi z inicjatywą konkursu, w którym to można wygrać bilety. Co trzeba zrobić, by je zdobyć? Pokazać, jak bardzo kocha się e-sport. Filmy, piosenki, obrazy i jakakolwiek forma kreatywności dozwolona. Czas jest do 25 sierpnia, a regulamin, wymagania i warunki konkursu w linkach pod filmem. Użytkownik The Wisp na forum Team Liquid opublikował technikę, dzięki której przyspieszycie wydobycie minerałów. Może nie jest to rewolucyjne rozwiązanie, ale na pierwsze 2 minuty gry, zamiast spamować APM, można zwiększyć swój przychód. Zobaczcie sami.
I'm going to compare two SCVs mining at the same time, one without using the mineral boosting and one using the mineral boosting. So I'm going to line up these SCVs as best as I can to mine at the same speed. I'm going to make this one on the right go slightly faster, and what you're going to notice is this SCV on the left mineral patch is slightly closer. See, he's going to end up returning their minerals slightly faster. Notice that one was about the same time. This guy on the left is pulling ahead a little bit more with each mining cycle. Now I'm going to start using the mineral boosting technique, and you'll notice this SCV on the right hand side is going to catch up, and he's actually going to start mining, returning minerals earlier with each command that I do here.
So you see he's making up that little small gap. That was about the same time. And with maybe one or two more of these, he will actually be mining minerals faster than the SCV on the left. So just from this alone, you can see it's quite obvious that the mineral boosting technique does work. There's a link in the description.
Check Six Gaming wypada ze sportowej sceny. Ten wielonarodowościowy multigaming ogłosił rozwiązanie. Niestety problemy, które trawiły ten ponad 8-letni klan, zebrały swoje żniwa. Wpierw porażka dywizji CS 1.6, która po niespełnieniu oczekiwań po prostu przestała grać, a potem problemy z dywizją StarCrafta, gdzie głównym punktem zapalnym było odejście z Sopi na rzecz Evil Geniuses. Nie mieli porażających wyników, ale był to zespół, z którym należało się liczyć. I tak oto tą smutną informacją kończę dzisiejsze newsy. Jeśli podobało wam się, dajcie kciuk w górę oraz subskrybujcie mój kanał. Zachęcam również do pisania maili na nattlair@gmail.com. Żegnam i widzimy się już jutro ponownie po 19:00.